Witam Was na moim kanale, jeśli to pierwszy raz, kiedy mnie oglądacie, cześć, nazywam się Ania i pomyślałam, że byłoby całkiem fajnie pobawić się w małego chemika i e, zrobić jakieś kosmetyki samemu. Czyli po dzisiejszym wideo możecie się spodziewać kosmetyków D I Y. To wideo będzie jednak trochę inne niż e, większość moich wideo, ponieważ będę je kręcić na przestrzeni całkiem długiego czasu. Zaczniemy dzisiaj. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jakie kosmetyki zdecydowałam się zrobić i dlaczego, i będziemy kupować do nich składniki. Potem spotkamy się, kiedy wszystkie składniki już dojadą do mnie i e, będę przyrządzać mikstury. A następnie chciałabym poużywać tych kosmetyków, które zrobię tak co najmniej myślę, że jest trzy albo cztery tygodnie, żeby powiedzieć, czy rzeczywiście miało to wszystko sens, czy jestem zadowolona, czy może nie jestem w ogóle zadowolona i uważam, że to wszystko było zupełnie głupim pomysłem. Tak więc bez dalszych wstępów przejdźmy do tego, co ma się tutaj wydarzyć. Zastanawiałam się, jaki rodzaj kosmetyków powinnam wybrać na ten eksperyment i zdecydowałam się wybrać pielęgnację twarzy. Powodów ku temu jest kilka. Po pierwsze, zrobiłam to ze względu na Was, ponieważ wiele z Was, e, mówiło mi, żebym, e, włączyła do mojej pielęgnacji twarzy jakiś nawilżacz. E, I pomyślałam, że będzie to fajny sposób, żeby pokazać Wam, że Was słucham i że doceniam Wasze rady. Drugim powodem jest fakt, że jakiś czas temu dostałam, e, czyścidło do twarzy z Lusha, e, na wypróbowanie, które się nazywa Dark Angels i bardzo mi się ono podobało. No i ponieważ miałam już mydło do twarzy i krem do twarzy, pomyślałam, że fajnie by było włączyć do tego też jaką masecz-, jakąś maseczkę.
One eternity later.
Witam Was osiemset lat później, ponieważ mniej więcej tyle zajęło mi znalezienie sklepu z produktami na moje kosmetyki. E, okazuje się, że było to nie lada wyzwaniem, żeby znaleźć jeden sklep, który oferowałby wszystkie produkty. Chciałam, żeby wszystkie produkty były z jednego sklepu, ponieważ zależało mi na tym, aby moje zakupy zostawiły jak najmniejszy ślad węglowy i na szczęście udało się. Znalazłam sklep, który nazywa się Eco Spa i który ma w ofercie dosłownie wszystko, e, czego potrzebuję. No, nie mają w tym momencie jednej rzeczy, ale szybko skontaktowałam ich e-mailem i okazało się, że będą mieli tą rzecz dostępną e, już niebawem i na przestrzeni następnych trzech czy czterech dni będzie ona u nich w magazynach, czyli będę mogła sobie ją spokojnie zamówić. Bardzo spodobał mi się ten sklep i bardzo spodobał mi się fakt, że mają przystępne ceny i że mają niesamowicie dużą różnorodność produktów oraz to, że umożliwiają mi, e, wykonanie zakupów, które zostawiają najmniejszy ślad węglowy.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Witam Was, kochani! Jeśli mam być z Wami szczera, to nie pamiętam, co mówiłam w poprzedniej odsłonie, ponieważ nagrywałam ją chyba z trzy albo cztery tygodnie temu, ponieważ tak strasznie długo zajęło mi zorganizowanie tych produktów, które w końcu do mnie przyszły. I teraz chciałabym zrobić taki szybki unboxing, e, ich i, i tych produktów, które kupiłam tutaj o, do, e, Do wytworzenia kosmetyków. Paczka z Ekospy jest zapakowana w ten sposób. Mam tutaj troszeczkę plastiku, ale wydaje mi się, że nie da się inaczej. Tutaj też mam troszeczkę plastiku w postaci e, taśmy klejącej. O Jesus. Również nie mogę tego otworzyć, bo nie wiem, gdzie mam nożyczki, ale no już trudno. Muszę sobie jakoś teraz z tym poradzić. W środku natomiast jest wszystko bardzo miło i ładnie, ponieważ e, jest to zapakowane w miarę bez plastiku. Nie wiem, co ja tutaj dostałam. Jakieś próbki. A nie, to, to jest to, co zamówiłam. E, czyli oliwę i węgiel przyszły w plastiku. Mam tutaj też glinkę e, w plastiku, taką e, białą. Glinkę zieloną w szkle. Glicerynę również w szkle, hydrolat również w szkle i olejek z drzewa sandałowego. Mam tutaj też e, zakupy ze spożywczego, które również będą mi potrzebne. Brakuje mi tylko cytryny, którą muszę zakupić jutro. I wszystkie te rzeczy starałam się, żeby nie były w plastiku, chociaż tetrapak niestety wiemy jaki jest. No i to by było na tyle na dzisiaj i widzimy się jutro, kiedy będę to bawiła się w małego chemika.
The next day.
Witam Was, moi drodzy, z mojego domowego laboratorium. Jak już wiecie, zakupiłam kilka składników w celu stworzenia moich własnych domowych kosmetyków. I teraz siedzę sobie tutaj przy moim szklanym stole, który jest trochę brudny, jak teraz na niego patrzę, więc musicie mi to wybaczyć. I e, mam zamiar e, dokonać dzieła, czyli zrobić kosmetyki, które potrzebuję. Tutaj po mojej prawej możecie zobaczyć wszystkie składniki, które były mi potrzebne. Przede mną są główne narzędzia, z których będę korzystać, czyli dwie łyżki i taka szpatułka, którą, której używam, żeby nie marnować jedzenia i żeby wygrzebywać rzeczy ze środka. Mam tutaj także po mojej prawej pudełeczka, do których będę przekładać. Mam nadzieję, że są czyste w sumie. Tak. I najważniejsza rzecz to mój laptop. Mój laptop jest najważniejszym elementem tego eksperymentu, ponieważ na moim laptopie są zapisane wszystkie wideo mówiące o tym, w jaki sposób mam zrobić moje D I Y kosmetyki. Nie wiem, czy jesteście podekscytowani, ale ja jestem strasznie, strasznie, strasznie podekscytowana. Dobrze, mam tutaj już wszystko otwarte, ale nie wiem, czy mówiłam Wam, co w ogóle będę robić. Otóż zajmę się zrobieniem czyścika do twarzy, który u Lusha nazywa się Dark Angels. Będę robić maseczkę Don't Look at Me. A trzeci kosmetyk, który będę robiła, to krem i będę korzystała z przepisu podanego przez Agatę Bokej, którą możliwe, że znacie, ponieważ robiłam z nią współpracę odnośnie szafy etycznej. I bardzo mi się podobał przepis Agaty, ponieważ zawiera tylko cztery składniki. I wydaje mi się, że cztery składniki to właśnie tyle, ile ja chcę mieć w moim kremie. I e, przejdźmy w takim razie do dzieła.
One minute, thirty-seven seconds later.
Trzy łyżki kaolinu. To jest chyba kaolin. Wysypało mi się trochę na spodnie. Raz.
Tutaj mam węgiel i moja łyżka jest już teraz cała czarna. Jedna łyżka awokado. Zdecydowałam się trochę zaeksperymentować na mój sposób, ponieważ nie mam oleju awokado i stwierdziłam, że nie chcę kupować oleju tylko i wyłącznie po to, żeby zrobić jeden przepis. Mimo tego, że pewnie by mi się przydał, ale zdecydowałam się, że w związku z tym wykorzystam do tego mój olejek jojoba, który tutaj widzicie. I teraz y, będę się starała odmierzyć po prostu całą jedną wielką łyżkę. Może powinnam to po prostu przechylić. Ale z drugiej strony wtedy na nic by się zdał ten pipetkowy nakładacz, więc już... Łyżka gliceryny. To jest gliceryna i ona nie jest otwarta, a tutaj ta łyżka jest już zupełnie brudna. Dobra, to teraz mam to wymieszać wszystko razem ze sobą, zusammen do kupy. Nie wiem, czy nie dodałam za dużo tego kaolinu, no ale już... W związku z tym decyduję się dodać troszeczkę więcej tego i dodam też troszeczkę więcej e, płynów. Ciutkę tego jeszcze. No i teraz mieszamy z powrotem. Co ona tam dalej dodaje? Sandalwood oil dziesięć kropli. Mam zupełnie przypadkiem tutaj sandalwood oil. Jakby, ponieważ go używałam tego, tej rzeczy, to wiem mniej więcej, jakiej konsystencji mam się spodziewać. I mogę Wam powiedzieć, że to, co tutaj mam, jest po prostu zupełnie nie tym, co chciałam. No dobra, wydaje mi się, że jest spoko. Tak więc wezmę teraz... O, tutaj mam przygotowaną... E, mam przygotowane takie pudełeczko. To pudełeczko jest od kosmetyków z firmy Natural Me, którą kiedyś bardzo lubiłam, ale potem napisałam do nich na Instagramie, czy chcieliby może zmienić pudełka na szklane i mnie zablokowali. Więc już teraz nie kupuję od nich. Po prostu użyję mojej szpatułki, ponieważ to jest chyba jedyna rzecz, którą mam tutaj profesjonalną. A mianowicie silikonowa szpatułka do wygrzebywania resztek jedzenia ze słoików. W ogóle teraz sobie myślę, że za... fakt, że zaczęłam od tego, co jest e, czarne, sprawiło, że teraz muszę iść i wszystko umyć. A jakbym zaczęła od tych rzeczy, które nie są czarne, to bym mogła może potem robić po prostu dokładnie w tych samych miseczkach. To jest mój pierwszy kosmetyk. Idę umyć teraz miseczkę.
One eternity later.
Moi drodzy, jestem z powrotem. Uuu, ale tutaj będę miała ładne światełko. Mhm, mhm. Otóż robi się tutaj u mnie bardzo ciemno, tak więc zdecydowałam się zastosować pomoc w postaci światła z lampy. Koniecznie chciałam zrobić to wideo dzisiaj, a nie czekać do kolejnego dnia, ponieważ Już, już chciałam to zrobić i już nie mogłam się powstrzymać. Tak więc mam nadzieję, że wybaczycie mi, że oświetlenie jest trochę inne niż to, do którego przywykliśmy. No dobrze. Teraz przejdźmy do wideo numer dwa. Maseczki Don't Look at Me. Jest tutaj jeden problem, ponieważ yy, w tym przepisie, który znalazłam, nie ma dokładnych wymiarów, nie ma dokładnych ilości, ile czego powinnam dodać, tak więc będzie to jeszcze większa wolna amerykanka niż była przed chwilą. No ale mam nadzieję, że, że to wyjdzie i że nie zmarnuję pieniędzy. Dobrze, silken tofu mamy. Mamy silken tofu. Wiecie, co powinnam wziąć też? Ponieważ oni to blendują blenderem.
A few minutes later.
No dobrze, zupełnie przypadkiem mam w domu blender i podłączyłam go do prądu, który również zupełnie przypadkiem mam w domu. No i co? Zajmiemy się teraz tym silken tofu. No ja myślę, że włożę wszystko, co mam tutaj. Nie, włożę połowę tego. W razie gdybym później e, musiała podejmować drugą próbę. Ona mówiła tam, żeby wycisnąć nadmiar wody, ale niestety tutaj w moim laboratorium nie mam takich możliwości, jak oni tam u siebie, żeby e, robić takie rzeczy. Tak więc po prostu e, je wyjęłam. No oni je miksują, ale dla mnie to wygląda tak, że mogłabym je po prostu rozciapciać. Boże, położyłam ten blender na ziemię, a przecież mam potem dotykać tymi kosmetykami mojej twarzy. Dodajemy gliceryny. Nie wiemy, ile tej gliceryny dodać, tak więc będziemy jej dodawać na tak zwane oko. Teraz ona bardzo szybko idzie, więc tak. Sok z cytryny, rice syrup. Ja kupiłam specjalnie do tego zadania rice syrup, ponieważ tak to nie mam w domu takich rzeczy. W ogóle to się nie chce przestać lać. Damn! Nic dziwnego, że tego nie mam w domu, bo zaraz zjem to całe. I mleko również kupiłam specjalnie, ponieważ ja na ogół po prostu nie piję żadnego mleka. Nie wiem, czy widzieliście, ale trochę mi się rozlało. Oni dodali też food coloring, którego ja nie dodaję, ponieważ ja nie muszę mieć tej maseczki niebieskiej. Może ona być w kolorze kupy nawet. A pomyślałam, że kupować food coloring tylko po to, żeby ta maseczka była niebieska, bo ten food coloring nie zrobi jej nic. To pomyślałam, że jest to po prostu zupełnie głupia rzecz i że wcale nie muszę tego robić. Więc olałam ten składnik. Teraz może jednak to zblenduję, żeby było takie ładne, jak oni mają. Powiem Wam, że pachnie to bardzo ładnie. Także miałabym ochotę to trochę zjeść. I jak skończę, to zjem sobie coś z mlekiem ryżowym, bo mam go jeszcze prawie cały litr. Nie wiem, co mam zrobić teraz z tym brudnym czymś, tak więc położę to tutaj z tyłu kamery, żebyście nie widzieli, że leży po prostu na stole.
I teraz mamy dodać bentonite clay. Oni też dodają klej i potem tego murumuru butter, który ja tutaj mam w zastępstwie masło shea. I wiecie co? Chyba muszę Was na chwilę zostawić, ponieważ muszę je rozpuścić, ponieważ oni tutaj je rozpuszczają. Ja to zrobię w mikrofalówce. Zajęło to około dwóch minut, żeby to się rozpuściło. Mam tego dodać, nie wiem, ileś. Wrzucę po prostu jakąś ilość i zobaczymy, co się stanie, no. Myślę, że wystarczy. Mniej miło to pachnie już teraz. A teraz użyję mojej drugiej łyżki, żeby nalać tutaj tego shea butter. No ja używam nie murumuru butter, a shea butter, ponieważ przeczytałam na internecie, że shea butter i murumuru butter mają bardzo podobne właściwości. A mam, miałam, nadal mam, bo nadal zostało, właśnie shea butter w domu, którego nie używam, bo w ogóle okazało się, że był to zakup zupełnie nietrafiony i zupełnie mi się nie podobało to, jak na mnie działało. Tak więc jest to idealny moment, ażeby wykorzystać y, coś, czego nie chciałam. Ground rice. Myślę, że nie będę wsypywać tego wszystkiego. I co tam jeszcze było? I kaolin. Czyli jednak mamy tutaj też kaolin. No ja mam już wszystkie łyżki mokre. Tak więc muszę tego kaolina dać tak na oko. I wydaje mi się, że wystarczy. Muszę Wam powiedzieć, że ich jest dużo bardziej stała niż moja. Tak więc muszę dodać rzeczy stałych do mojej maseczki. Więc dodamy więcej ryżu. Dodamy cały ryż. I e, włożę także trochę więcej tego bentonite. I dodamy też trochę więcej kaolinu. Wydaje mi się, że teraz jest tak, jak powinna być. No powiem Wam, że trochę mi brakuje tego koloru teraz, jak na to patrzę, ale ta maseczka ma w sumie bardzo ładny kolor. Ej, może nie powinnam była tego dodawać, bo ta maska tak jakby twardnieje teraz z czasem. No i w ogóle pachnie po prostu jak ta glinka. Oni dodali jakiś zapach. No ja nie dodaję zapachu, ponieważ stwierdziłam, że, że zapachy są dla frajerów. Nie, no stwierdziłam, że po prostu nie ma sensu. W ogóle bardzo mi się podoba ten, to zadanie i w ogóle te, te wszystkie eksperymenty. No tak, ta maseczka wydaje mi się, że ma już teraz taką formę, jakbym chciała. Ja tutaj mam pudełko właśnie po tej maseczce Don't Look at Me, chociaż wydaje mi się, że mam trochę więcej maseczki niż miejsca w moim pojemniku. Potrzebuję większego pojemnika.
Twelve seconds later.
Pozostałości mojej maseczki włożę do tego pojemnika. Jest to pojemnik po super dobrym kremie marki Elemis i gdyby nie był zapakowany w... w sumie nie kremie, mydle. Gdyby nie był zapakowany w plastik, to najprawdopodobniej kupiłabym go jeszcze raz. No muszę Wam powiedzieć również, że mam teraz chyba maseczki Don't Look at Me na następne No nie wiem, na całkiem długi czas. Jeden i dwa. A teraz zajmiemy się zrobieniem ostatniej rzeczy, czyli kremu, ale po raz kolejny muszę umyć moje przyrządy.
A little longer than a few minutes later.
No, zapomniałam włączyć kamerę i w związku z tym nie widzieliście, co się działo, ale jedyne, co się działo, to odmierzałam ilości i wlałam tutaj dwadzieścia pięć łyżeczek hydrolatu i e, dolałam e, trzy łyżeczki oleju jojoba i wymieszałam to z emulgatorem. A teraz wracamy do Agaty. A, i potem musiałam pójść i podgrzać tą miksturę do siedemdziesięciu stopni, co zrobiłam w takiej kąpieli wodnej i teraz wracam do wideo. W związku z tym, że kremu jest mało, a maseczki było bardzo dużo, przełożyłam maseczkę do pudełka po kremie, znaczy które planowałam na krem, ponieważ yy, lubię mieć wszystkie kosmetyki w takich ładnych opakowankach, a krem przełożę do pojemnika, w którym miała być maseczka. I ten krem w ogóle fajnie zgęstniał i mi się podoba, chociaż jest nadal taki lekki, sprawia wrażenie lekkiego. I ta konsystencja w ogóle mi się bardzo podoba. Oczywiście zobaczycie z bliska, jak to wszystko wygląda również, ponieważ na tym polega to wideo, że tutaj uczymy się wszyscy razem, ja z Wami, a Wy ze mną. Tak więc część robienia moich kosmetyków domowych uważam za zakończoną. Stworzyłam tutaj o taki maseczkę w kolorze, w kolorze zielonym. Nie wiem w sumie, czemu dodają jakiś kolor, bo ten kolor jest całkiem ładny. Mam też krem w kolorze białym, a także mam coś, czym jestem najbardziej podekscytowana, a mianowicie żel do mycia twarzy w proszku prawie, w kolorze czarnym. I te oto trzy kosmetyki będę teraz testować. Będę testować je za każdym razem, kiedy bym je użyła. Wrócę do Was już niebawem, kiedy będę miała wyniki tego eksperymentu i kiedy będę wiedziała, czy te kosmetyki, które sobie zrobiłam, są równie dobrze jak te sklepowe i czy jestem z nich zadowolona i czy mi się podobają. Mam bardzo dużo mleka ryżowego, więc potrzebuję wymyślić jakiś przepis na rzecz z mlekiem ryżowym i syropem ryżowym i silken tofu naraz najlepiej, żebym mogła to zjeść naraz. Zaraz to zagoogluję.
Three weeks later.
Witam Was po paru tygodniach i dzisiaj będziemy rozmawiać o wynikach, jakie osiągnęły poszczególne produkty i o tym, czy je lubiłam, czy nie. Więc zacznijmy od kremu. Krem okazał się być rewelacyjny i bardzo, bardzo dobrze mi się sprawdza. Co prawda muszę używać do niego dodatkowo jakiejś wody, na przykład wody różanej albo tego hydrolatu, który kupiłam. Pomijając to, uwielbiam fakt, że zostawia skórę matową i że nie sprawia, że moja skóra się świeci w ciągu dnia. Dodatkowo kremu używała także moja młodsza siostra, która ma dwadzieścia trzy lata i też była nim zachwycona i też mówiła, że jest on świetny i też bardzo jej się podobał. Druga rzecz, którą też zrobiłam, to była maseczka i maseczka według mnie jest również bardzo dobra. Co prawda odkryłam, że trochę chciałabym zmienić jej konsystencję, chciałabym, żeby była troszeczkę bardziej wilgotna, ponieważ teraz jest trochę za sucha według mnie, ale pomijając ten drobny detal, który tak naprawdę nie ma nawet wpływu na to, jak maseczka działa na moją skórę, ale po prostu o to, w jaki sposób się ją rozprowadza po skórze. To wszystko inne na temat maseczki jest super, jest ona odświeżająca, daje fajne uczucie mojej skórze i jestem z niej bardzo zadowolona. No i na końcu porozmawiajmy o paście do mycia twarzy, która niestety okazała się być totalną porażką. I nie wiem, czy ma na to wpływ fakt, że najprawdopodobniej dodałam do niej trochę za dużo oleju i gliceryny. Nie jestem nawet pewna, czy dodałam, ale takie mam poczucie, jakbym dodała do niej więcej tej gliceryny niż powinnam. I e, no jest to po prostu totalna porażka, zupełnie nie jestem z niej zadowolona, nie podoba mi się nic na jej temat, nie podoba mi się sposób, w jaki zachowuje się na mojej twarzy, nie podoba mi się, że zostawia warstwę oleju na mojej twarzy, nie podoba mi się, że węgiel wchodzi w moje pory i przez to moje pory są czarne. Nie podoba mi się po prostu wszystko. Nie jest to zupełnie ten produkt, który zapamiętałam, testując taką samą Dark Angel pastę Lusha. Generalnie jestem w miarę zadowolona z samego pomysłu na korzystanie z D I Y, przepisów na kosmetyki. Wydaje mi się, że wypadło to całkiem fajnie i okazuje się, że jest to strasznie tanie. No na pewno będę teraz już na zawsze najprawdopodobniej używać tego kremu, który naprawdę jest super. A maseczkę będę robić sobie sama, ponieważ wychodzi to dużo taniej. Będę chyba starała się znaleźć jakiś przepis na to mydło do twarzy. Chociaż do tej pory myję twarz mydłem takim zwykłym, którym myję też całe ciało, mydłem Aleppo w tym momencie i do tego jeszcze czasem mydłem czarnym. Więc oba te produkty całkiem fajnie działają i spełniają swoją podstawową funkcję, więc możliwe, że po prostu zrezygnuję z jakichś żeli do mycia twarzy. Będę chyba starała się zrobić sobie odżywkę do włosów, ponieważ ostatnio odkryłam, że moje włosy raczej potrzebują czegoś takiego jak odżywka, ponieważ stały się bardzo suche i sianowate. No i jeśli byście byli zainteresowani e, takim eksperymentem, zrobieniem odżywki do włosów, to zostawcie mi informację w komentarzach, a wtedy y, zabiorę Was w taką samą podróż, jak wyruszyliśmy teraz. No dobrze, i dziękuję Wam w takim razie bardzo za to, że wytrwaliście do końca. Jeśli Wam się podobało, to dajcie mi łapki w górę. Jeśli chcecie zobaczyć więcej, to zasubskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!